Odpadła Agnieszka Radwańska. Wiem, że pani bardzo pozytywnie się wypowiadała na jej temat. Co pani myśli o takim werdykcie w programie dzisiejszym?
Od razu ja jednak poprawię pytanie, że wypowiadałam się pozytywnie nie na jej temat, tylko na temat jej tańca i na temat jej kariery tanecznej, bo to jest dla mnie różnica, ponieważ tak naprawdę samej Agnieszki prywatnie i osobiście nie znam, więc mogłam tylko te dwie rzeczy ocenić i rzeczywiście cenię sobie ją i bardzo szanuję za to, co zrobiła w tenisie i jak bardzo nas, Polaków, rozsławiła. Także wielki szacunek za to i wielkie brawa. A tanecznie bezpośrednio wypowiadałam się. Uważam, że robiła bardzo duże postępy, więc trochę mi żal, że odpadła. No ale co zrobić? Takie życie.
Czy widzi pani w programie osoby, które gorzej tańczą niż Agnieszka, a nie odpadły?
Ale oczywiście, że tak. Myślę, że każda moja wypowiedź pokazuje, kto tańczył lepiej, a kto tańczył gorzej. I jakby dając swoją punktację, też pary ustawiam w pewnej kolejności. Akurat w mojej ocenie Agnieszka nie była tym najsłabszym ogniwem dzisiaj.